Anonymous Trójmiasto. Wolne media dla Trójmiasta. Jesteśmy oburzeni kondycją trójmiejskich mediów. Jesteśmy oburzeni i kategorycznie żądamy szybkich zmian. Wzywamy media i dziennikarzy do zaprzestania niecnych praktyk, których celem jest tylko i wyłącznie zwiększanie zysku. Żądamy od wszystkich mediów elementarnej uczciwości i stawania zawsze po stronie prawdy. Pamiętajcie, służycie społeczeństwu, a nie politykom i korporacjom. Obudźcie się! Media nie są produktem. Obywatel nie jest klientem.
W gdyńskim magistracie wrze, a wszystko dlatego, że pojawił się datowany na 1 kwietnia nowy numer tygodnika Ratusz. Tyle, że tym razem nie jest to publikacja zespołu prasowego Urzędu Miasta w Gdyni, a jej falsyfikat. Czy to żart i dlaczego sprawą zajmie się prokuratura? Sprawdzała Małgorzata Rakowiec.
Na pierwszej stronie świąteczne życzenia i wywiad z prezydentem Gdyni. Pierwsze pytanie do Wojciecha Szczurka niby nie budzi podejrzeń. Panie prezydencie, Gdynia pod pańską batutą pięknieje nam z sekundy na sekundę, wzbudzając zachwyt licznych turystów i mieszkańców oraz zazdrość okolicznych miast. Tyle, że taki wywiad nigdy nie został przeprowadzony, a gazeta nie powstała tu, gdzie zazwyczaj, czyli w biurze promocji Urzędu Miasta.
Myślę, że ktoś chciał to potraktować jako żart, ale przekroczył pewne granice, gdzie wprowadził tak naprawdę mieszkańców w błąd.
Wywiad z Wojciechem Szczurkiem to tylko jedna z wymyślonych historii. Jest jeszcze na przykład informacja o castingu w teatrze muzycznym, którego nie ma, o wystawkach w czasie świąt i o darmowych posiłkach w gdyńskich restauracjach.
Jestem mile zaskoczony takim żartem. Myślę, że jeżeli zostanie odebrany właściwie, myślę, że jest to całkiem, całkiem niezła forma.
Tyle, że trudno określić, co to znaczy właściwie. Na darmowy posiłek w restauracjach raczej nie ma co liczyć. A na te wszystkie informacje można się nabrać, bo tak wygląda autentyczny ratusz, a tak ten podrobiony. Dyrektor urzędu Jerzy Zając nie kryje wzburzenia. Myśli pan, że to jest żart, czy to może jest jakaś walka polityczna już się zaczęła?
Ja myślę, pani, czy to jest walka polityczna. Jeżeli tak przeciwnik walczy, to znaczy, że to jakiś tęgi głupek. Natomiast ja nie myślę, że to jest żart. Jest po prostu tragiczna głupota.
Urzędnicy mówią też o możliwości popełnienia przestępstwa, dlatego złożyli doniesienie do prokuratury.
W zawiadomieniu ogólnie podnoszone są okoliczności, że została podrobiona gazeta, którą rzeczywiście wydaje Urząd Miasta w Gdyni. W chwili obecnej bardzo trudno mi odnieść się jeszcze do tego zawiadomienia i całej gazety, która została dołączona jako dowód rzeczowy w sprawie.
Prokuratorzy chcą przesłuchać świadków, ale niewykluczone, że za chwilę cała sprawa może nabrać innego charakteru, bo chociaż osoby, do których prowadzi trop, zaprzeczają.
Chciałem się uroczyście, ostatecznie i ultimatywnie odciąć od tego wszystkiego, od tych wszelkich pomówień.
To nie jest wykluczone, że 1 kwietnia powiedzą prima aprilis. Miał być żart, a zakończy się prawdopodobnie awanturą, bo urzędnicy po przeczytaniu fałszywego ratusza raczej się nie uśmiali i dlatego weryfikacją gdyńskiego poczucia humoru zajmie się prokuratura. Z Gdyni Małgorzata Rakowiec.
Wystarczyło kilka dni obywatelskiej mobilizacji, by to właśnie Gdynia znalazła się w czołówce miast mających szansę znaleźć się na planszy gry Monopoly. Do rywalizacji przyłączył się również Szczecin i nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie sposób działania niektórych sympatyków tego miasta. Gdynia ma też swoich sojuszników, m.in. satyryk Jacek Fedorowicz czy prezydent Gdańska. My zapytaliśmy Gdynian, dlaczego warto wziąć udział w zabawie.
No, to jest wyróżnienie dla Gdyni na pewno jakieś.
Bo to jest gra międzynarodowa.
No oczywiście warto. Miasto ludzi młodych, rozwijające się, między innymi my młodzi deweloperzy, także cieszymy się, że Gdynia będzie w Monopolu.
Ja głosowałam już przez internet.
A czy chciałaby Pani właśnie, żeby Gdynia znalazła się? To
No koniecznie, 100% musi się znaleźć.
Na zakończenie przenosimy się do Gdyni, która walczy o monopol, a dokładniej o miejsce w najsłynniejszej grze planszowej na świecie, właśnie o takiej nazwie. O tym, czy w nowej edycji gracze będą mogli kupić Sea Towers czy Gdyńską Stocznię, zadecydują głosy internautów.
Na 14 i za nami było Seattle.
Wczoraj 14, dzisiaj rano 11. W południe Gdynia wysuwa się na siódme miejsce w peletonie.
Na siódmym Tajpej się trzyma na pierwszym.
Nagroda, tak zwana dzika karta dla najlepszych miast nominowanych poza kategorią oficjalną. A wszystko zaczęło się od obywatelskiej inicjatywy Gazety Świętojańskiej. Potem do walki włączyły się szeregi urzędników pod dowództwem prezydenta miasta.
Na razie dobrze się bawimy, uczestniczymy w tej rywalizacji. Może się uda zwyciężyć, a gdyby się udało, to na pewno będzie to duża satysfakcja i na pewno do takiej gry zasiądę.
W rywalizacji liczy się lokalny patriotyzm, ale Gdynia wyzwoliła bezinteresowną solidarność u wszystkich internautów. Nominacje płyną nie tylko z Pomorza, ale też z Wielkopolski, spod Tatr i ze ściany wschodniej. Słowem, cała Polska głosuje na Gdynię.
Bo nie Warszawa, nie Kraków, a Gdynia ma największe szanse znaleźć się na planszy właśnie pierwszego światowego wydania kultowej już gry Monopoly. Dzięki społecznej inicjatywie, sile internetu i ogromnej mobilizacji mieszkańców, być może to właśnie Gdynia otrzyma możliwość nietypowej, a co najważniejsze, darmowej reklamy na całym świecie.
Sukces Gdyni nie byłby tak blisko, gdyby nie inicjatywa kilku młodych osób z portalu internetowego Gazeta Świętojańska, dzięki którym o plebiscycie dowiedzieli się mieszkańcy miasta. Gdynianie bardzo cenią sobie lokalny patriotyzm i wystarczyło kilka dni promowania akcji tylko wśród swoich znajomych, by Gdynia z szarego końca rankingu stała się jego liderem. Na świecie sprzedano 160 milionów egzemplarzy gry Monopol. Przetłumaczono ją na 26 języków, a szacuje się, że grało w nią 750 milionów osób. Teraz o Gdyni usłyszała cała Polska. A czy usłyszy cały świat? Tego najprawdopodobniej dowiemy się już 9 marca. Wtedy ostateczne wyniki plebiscytu.
And I think to myself, what a wonderful world. Yeah, I think to myself, what a wonderful world. Gdynia. Bo nasze miasto jest przepiękne.
Tak, to prawda.
A ci wszyscy, co uciekają, to są chorzy ludzie.
Dobrze, więc jesteśmy wolną kompanią piechoty lekkiej. Zajmujemy się odtwarzaniem pierwszej połowy XV wieku, grupy najemników z tego czasu. Są u nas grupy tarczowników, szermierzy z mieczami dłutoręcznymi, są łucznicy, są oczywiście damy, które powinny być na początku wymienione, prawda? Są, prawda? Bierzemy udział w treningach, w turniejach, w paradach.
To, co podkreślamy, to jest rzeczywiście akcja obywatelska i to, co zasługuje na uznanie, to to, że ona w jakimś sensie najpiękniej opisuje ducha mieszkańców Gdyni. To mieszkańcy miasta, którzy kochają swoje miasto, którzy chcą się w takie działania włączyć. Bardzo podoba.
Hey, hey, Gdynia, we love you so much.
Piosenka z nowego albumu, z albumu The Apostasy, która opowiada o naszej wizycie w tak zwanym świętym mieście Jerozolimie. Pojechaliśmy tam, żeby osobiście rozprawić się z mitem, który pokutuje już od 2000 pieprzonych lat. Mitem, którego głównym bohaterem jest człowiek ukrzyżowany między dwoma zbrodniarzami. Mitem, którego bohaterem jest największa, najbardziej zbrodnicza sekta, jaka istniała na ziemi. To jest Pismo Święte, tak mówią. Ja mówię, to jest księga kłamstw. Pieprzyć to gówno, pieprzyć tą hipokryzję. Żryjcie z tego gówna. Kawałek obywatelski z komentarzem na temat tego właśnie gówna. Christ Avenue!
To smutny dzień dla rycerza.
No, przyznam się, bardzo smutny dzień. Dzisiaj poniosłem dużą porażkę i po 5 latach bojów z Adamem Darskim nie potrafiłem niestety obronić ani dobrego imienia Biblii, ani dobrego imienia Boga. Na pewno wiele osób będzie przez to zawiedzionych, ale nie oznacza to, że się poddaję. Dalej będę walczył. Ta dzisiejsza porażka nie oznacza, że się gdzieś schowam i powiem dość. Dalej ruszam do boju. Otrzeźwię, muszę troszeczkę dojść do siebie po porażce i nałożę zbroję i ruszę do boju w obronie Boga i Biblii.
Możecie być, towarzysze, przekonani, że my tak samo jak wy jesteśmy ulepieni z tej samej gliny i nie mamy innego celu jak ten, który żeśmy zdeklarowali, i to jest podstawowy program naszego działania. Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie?
Proszę Państwa, 4 czerwca 1989 roku skończył się w Polsce komunizm.
Platforma Obywatelska i Polskie Stronnictwo Ludowe tworzy dzisiaj rząd, który gwarantuje Polakom wolność, swobodę działania, wyzwolenie pozytywnej energii i równocześnie pomoc zawsze tam i zawsze wtedy, kiedy ona jest potrzebna.
Jedno pytanie mam do pana premiera i z całą powagą proszę potraktować to pytanie. Panie premierze, mam wrażenie, i to nie tylko ja mam wrażenie w Polsce, że często pan stoi w rozkroku.
Nie będzie jedności Europy, dopóki nie będzie ona wspólnotą ducha, mówił Jan Paweł III.
Nikt nie zdoła nas przekonać, że jest dobrze i żadne krzyki i płacze nas nie przekonają, że białe jest białe, a czarne jest czarne. Przepraszam bardzo, że białe jest białe, że białe jest czarne, a czarne jest czarne. Przepraszam bardzo, że białe jest czarne, a czarne jest czarne. Przepraszam, białe nie przekonają nas zresztą i w tym pierwszym względzie.
Czy pani jest głucha? Niech pani idzie do PiSu, do tych pisowskich lizusów swoich. Proszę nie rozmawiać ze mną, pani rozbije kamerę. Bez mojej zgody proszę mnie nie filmować, dobrze? Bo roztrzaskam pani kamerę. Nie, nie mam ochoty, żeby mnie pani filmowała. Won stąd.
Chuja, bo cię obserwuję. Nie graj ze mną dzisiaj, chuja!